Yo, siemanko, tu vroeN i lecimy z tym wyzwaniem areną. No, miejmy nadzieję, że teraz nie w dupie i że potem jeszcze raz nie w dupie, a potem niech już się dzieje. Dwie wygrane jeszcze mi są potrzebne i no i osiągnę, no nie wiem jak nazwać, no uda się, po prostu uda się wykonać to, przepraszam bardzo, to wyzwanie. Jest już przeciwnik, ja tylko szybko zaproszę was jeszcze na Facebook do zalajkowania fanpage'a i do zasubskrybowania kanału, bo jak zapewne wiecie, na początku lepiej niż na końcu. Gram przeciwko druidowi, no i to może być, tak coś mi się wydaje, problem. Lecę jako drugi, dobrze. Wizja umysłu, no niech będzie na początek. Chochlistrzyni też zostawię, świetlika też, natomiast dowódca Argentu na razie wypierdzielę w trzy dupy. No, dobra. Niechaj zatem będzie tak jak jest. No i zobaczmy, cóże mój przeciwnik uczyni. Kończy turę, dobrze. Majtek z południowych mórz, no to dawaj Majtku na stół. Ja pierdzielę, jaki ze mnie. On go zapewne pojedzie ze swojego Hero Powera, bo to by było w sumie najlepsze wyjście. No ale Majtek swoje zrobi i zada first blood, first damage. Tak jest, pojechany przez druida, no trudno. First Blood należał do mnie, konkretnie do mojego Majtka. Dobra, no i teraz tak, mogę mu skopiować z łapy kartę, a potem w trzeciej albo wrzucić sobie chochlistrzynię. Dobra, wrzucę sobie chochlistrzynię, niechaj będzie i ona. Op, i już mam dwa tutaj knypki na stole. W następnej rundzie mogę wrzucić sobie wodza tych srebrnogrzbietych. W ogóle kapłana fajna ta chochlistrzyni jest, bo się ją leczy co chwilę i wololo. No i ona tak w nieskończoność robi te pizdo chochliki. Jakby miał jeszcze coś, co dopakowuje mi jednostki, to by było cudnie, no ale niestety nie ma. I teraz też może znowu... O, orzeźwienie. O cholera. Cóże za 5 many poleci.
Gdzie mam uderzyć?
No i masz. No do kurwy nędzy, no. No nic, ja se wsadzę wodza srebrnogrzbietych i będę chochlikami go kąsał. Hop. Po jeden, bo po jeden, no ale coś tam zawsze nakąsam, nie? Ja cię pierdzielę. Kurwa, wsadził se misiaczka, no. To mnie teraz zrobił w bambuko, nie ma co. Hop. No i... popatrzmy. Oj, coś czuję, że to się źle skończy. Z czym on się tam tak czai?
No tak. I zrób go jeszcze większego, no ja jebie. A pierdolę. Jakby to tu sprytnie zrobić? Mogę uskopiować kartę, ale wtedy nic nie zrobię. Dobra. Wrzucę sobie świetlika, no i co? No i za kolejny jeden pojadę, no bo jak żeby inaczej. Ja pierniczę. Rzuci takie krówsko, no i baw się tu człowieku, no. Świetlik 5 zada i komando z gromady 7, no to przynajmniej tyle, no ale tak po prawdzie to ja nie wiem, co on tu zaraz, no właśnie, wyczaruje jeszcze, nie?
Nikt nie pobije moich cen.
I zabije chochlistrzynię. Dobrze, no to skoro tak. Skoro tak, to ja, tak jak mówiłem, świetlikiem go po pysku i chochlikiem i dorzucę sobie lazurowego smokowca, hop.
Gotowe.
No niestety nie idzie wyleczyć świetlika w tym momencie. Trochę to smutne, no ale bardzo prawdziwe. No, o Jezu, aż się prosi o swipe'a, wiem, to smutne i pewnie właśnie sobie wykrakałem.
Gotów do strzału!
A może jednak nie. No to dobrze. To dobrze. Druid bez swipe'a to zawsze jakiś plus. No i zostały mu tam 3 punkty. No, wsadził sobie tą pierdołę. No dobra. I leci prosto we mnie. Okej. Zastanawiam się, czy skopiować sobie kartę, czy nie kopiować sobie karty. Mógłbym sobie dodać tutaj świątynnym nadzorcą mu punkty życia 3.
Tak sobie myślę.
A jeśli bym tego nie zrobił, to co mogę? Mogę mu też skasować tego ziomka z kuźni. Nie, tu smok... No dobra, tak zrobimy. Ok, skopię sobie kartę od niego, hop. Cóż tam trzyma w łapie? O, nice. Starfire. No i wrzucam komandosa gromady. Hop. No i tutaj misio ginie też. Także zostaje z dwoma chłopkami 4-1 i 4-2. No i zobaczymy zaraz, co się uda tutaj takiego wyczarować. Mam jeszcze olbrzyma, mam ten gwiezdny ogień od niego z ręki. To bardzo fajne zaklęcie. No ale popatrzmy, cóż on tam wymyśli.
Gdzie mam uderzyć?
No kurwa mać, ileż on będzie miał tych pieprzonych druidów, jeżeli tylko nie zabije mi mojego lazurowego smokowca. No. Dobrze, i uwaga. Chwila prawdy, zabije czy nie zabije, zabije czy nie zabije. I Koniec, dobra. No to wybornie, bo teraz ja mogę mu z czystym sumieniem pizgnąć z jego własnej karty prosto w tego misiaczka. Niech ginie. Tu oczywiście komando z gromady zabija. A ja sobie rzucę jeszcze słowo mocy tarczy na mojego smoczka. Trzeba go będzie trochę podleczyć, ale przynajmniej przetrwał tą jedną rundę, mam nadzieję. A potem to się już go wyleczy ładnie fest. Tu za dwa, tu go świątynnym nadzorcą. No i w sumie tyle zrobię w jednej rundzie, ale to już będzie jako taki plus. Czyli jest ok. No, ale zobaczmy, bo jeszcze jest runda przeciwnika oczywiście, który też ma ten Starfire. No właśnie. No to żegnaj mój smoczku. I dołożę zmiennokształtność, dobra. Ech, kurwa, no. Nie dadzą ludzie pograć, nie dadzą. To ja sobie rzucę w takim razie stróża z Mogushanu. Dobiorę sobie na nim kartę. Łowczyni z brzytwoskórych. No i proszę bardzo, jak znalazł na ten moment. Bo widzicie, myko polega na tym, że za chwilę spróbuję, będę miał 9 many. To w sumie mogę rzucić świątynnego nadzorcę jeszcze na stróża z Mogushanu, a potem zamienić mu punkty życia na punkty ataku. Tfu, punkty ataku na równe punktom życia. O, właśnie tak. I pojechać go za... W chuj bardzo wiele. No, w tym wypadku akurat pojadę go za... W tego dziada. Okej. Hop, wewnętrzny żar. Jeb. Jeszcze sobie go uleczę na wszelki wypadek, tak żeby mu było ciężej go zabić. Jakby miał jakiś Starfire w ręce jeszcze jeden, także to nie będzie tak łatwo. Miejmy nadzieję. No i już tu jest jakaś taka, powiedzmy sobie, baza wypadowa. W razie czego widzicie, no ręka tutaj obfituje w różnego... Uff. Uff. Już się zesrałem, że weźmie tego przejmie. Znaczy no mam mind controla, więc i tak by do mnie wrócił, no ale mimo wszystko wiecie, no.
Srebrna luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Ciut bieda, no. I Berserker Zamani. Dobrze, no to właśnie mój morski olbrzym właściwie jest teraz za pół darmo. Dlatego zrobimy tak. Ja sobie wrzucę jeszcze giermka Argentu, bo i tak go chcę w tej rundzie wrzucić. Dołożę morskiego olbrzyma i zabiję mu Berserkera Zamani.
I zabiję mu tego dziada, a następnie wrzucę uzdrawiaczkę mrocznołuskich, teraz żeby uleczyło mi wszystkich. No i oczywiście uleczę jeszcze raz mojego stróża z Mogushanu, którym następnie pizgnę prosto w twarz tego kacapa. Proszę bardzo. No i to ja rozumiem. I teraz jest porządny power na stole. I bardzo ciężko będzie przeciwnikowi wyjść z tego gówna. W tym momencie. Jeden taunt niczego kompletnie nie zmienia.
Srebrna luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Drugi elficki pedzio też nic nie zmienia. I ostatnia karta, uwaga, jest! Uzdrawiający dotyk. No to może troszkę zmienić, ale zaraz policzymy i podejrzewam, że nie, kompletnie nic to nie zmienia. No tu możesz się, chłopie, wbijać i tak gówno ci to da, no ale lej, że go ile wlezie. Podda się? Nie, nie podda się, okej. No to ja jeszcze w ogóle zrobię sobie tak, żeby było weselej, żeby już wiedział, że kompletnie nie miał najmniejszych szans.
Gdzież uderzy?
Hop. Hop. Hop.
Ruszam do walki.
Hop. I hop. Proszę bardzo. No, no, no. I'm impressed. Czyli mamy... O, jeszcze hajsy przybyły, to dobrze, bo ja na wykończeniu jestem. 60 pieniądza to bieda. No i mamy 2-2, więc już cel bardzo blisko. Jeszcze jedno zwycięstwo, jeszcze jedno zwycięstwo i naprawdę uda się osiągnąć ten jakże wymarzony, upragniony cel, czyli 3 zwycięstwa deckiem tylko i wyłącznie ze środkowych kart na arenie. No cóż, popatrzmy. Głodny przeciwnik, okej. I Rexar. No dobra, to nie jest dobra wiadomość, ale dobrze, zobaczymy. I zobaczmy, no lecę jako drugi, natomiast jeśli chodzi o karty, to troszkę biedę, bo Świątynny Nadzorca i Dowódca Argentu na razie są totally useless. Czy przyjdzie coś ciekawego? O, proszę, i tu już całkiem przyzwoicie. Uuu, tu widzę ładne combo. No, ale zaczyna przeciwnik. Nie ma za to nic za jeden manę, więc ja startuję z coinem. I szalony bombiarz. Tu 3, tu, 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 tu. Fuck you, szalony bombiarzu. Więc jak przedtem piznął 3 razy w przeciwnika, tak teraz 3 razy we mnie. Normalnie. Ach, co za kacap. No i jest już w ogóle 5 punktów życia w plecy. Natomiast nie mam nic za 2 many, co nadałoby się do użycia, więc zrobimy tak, że ja się uleczę, a pojadę go za trójeczkę, no jesteśmy na równi. Mogłem w sumie wizją umysłu mu tam wyciągnąć kartę z ręki, no ale dobra. Czy użyję Deadly Shot, czy nie użyję Deadly Shot? Nie, Orli Róg użyję.
No też fajno. Puf. Dobra. Wcisk za trójkę. Zobaczmy, co mi przyjdzie. Majtek z południowych mórz. W takim razie ja sobie skopię jakąś kartę od niego z ręki. Uwaga, cóż dostałem? Krasnala z czarnorytnych. No i rzucę sobie majtka. I teraz tak, jeżeli przeciwnik ciepnie tym orlim rogiem w niego, to nie dość, że straci broń, to jeszcze zużyje 3 ataki na 1 życia. Znaczy 3 ataku na 1 życia. A może też go olać?
Zwykle wstaję później.
A ja będę go wtedy notorycznie tępił moim... Okej, czyli jednak nie. Dobra, skoro nie, to ja użyję sobie stróża z Mogushanu w tym momencie. Hop. Na stół. No i oczywiście za 2 prosto w twarz jadę. Jak agro to agro, nie? Za 5 many to ja mogę sobie wsadzić nawet misiaczka. No i boski duch. Nie, nie ma przebacz. No ale zaraz zobaczymy, cóż on tam uczyni. Może się nawet okazać, że morskiego olbrzyma wpierdzielę tam.
Tak sobie myślę.
Zależy, ile stworków wrzuci. Dobrze też było ewentualnie mieć możliwość uleczenia sobie tego stróża z Mogushanu, jeśli by przypadkiem przeciwnika naszła ochota na klepanie go. No nic, zobaczymy. No, wielostrzał. No to w takim razie żegnaj mój stróżu z Mogushanu. Cały misterny plan w pizdu. I jeszcze mam cholernie drogiego morskiego olbrzyma. Na szczęście ta jego chochlistrzyni tutaj zwiększa ilość stworów, więc morski olbrzym... Nie będę mu wyciszał jej właśnie dlatego. Morski olbrzym będzie mógł wkrótce wyjść w miarę tanio, mam nadzieję. No w następnej rundzie już bym go w sumie mógł wrzucić, ale mogę też rzucić Giermek Argentu i jego i wtedy i tak wyjdzie na moje. No ale zobaczmy, cóż uczyni przeciwnik.
I ty to nazywasz bronią?
3 do ataku i czyżby jechał prościutko we mnie? Tak jest, leci we mnie jak szatan. No, czyli już za 5 many mam mojego morskiego olbrzyma. Mogę go też mieć za 4 many, ale pytanie brzmi, czy to jakoś mi... No nie, no na pewno lepiej tak niż inaczej. No i morski olbrzym, popatrzcie, 5 many tutaj na dole jest zaznaczone, a on kosztuje tylko 4. No. I zabijemy mu tą chochlistrzynię na wszelki wypadek, hop. I na tym koniec.
No i co teraz? Oczywiście pewnie ma jakąś opcję na zabicie mojego morskiego olbrzyma. No, pieseły na przykład. Proszę bardzo. Ogarki 3. No i czy będzie polował na mojego olbrzyma, czy nie będzie polował na mojego olbrzyma? To jest pytanie. Za miliardy punktów. Raz, dwa, 3, 4, 5, 9 obrażeń. No to spokojnie wystarczy, nawet mu coś zostanie. Pieseł nawet może mu zostać.
Tak sobie
No, myślę, że on też się zastanawia. O, a to jest ciekawe. Czyli woli pozbawić mnie... No chyba, że ma Deadly Shot i wtedy
Nie zadzieraj z
już w ogóle ogień, ale nie ma Deadly Shot. A, ale ma swojego morskiego olbrzyma, tak? No dobrze. Hop. I zabija mi moją małą jednosteczkę. Na całe szczęście mam tutaj tak, słowo mocy tarcza, dobieram karcioszkę. Hop. Kapłanka Eliuny, dobra. Za 2 many rzucam sobie boskiego ducha i już mam 8,20. Do tego dołożymy sobie misiaczka tutaj. Hop. I przeciwnika morski olbrzym bierze i ginie. Hop. A ja mam mojego olbrzyma 8,12, proszę bardzo. Także mój olbrzym lepszy niż twój olbrzym. A, cesarska kobra. No to dobrze, że ja mam wyciszenie, a on nie ma szarży na tym parchu. To by była straszna bieda. No a tak to nie jest taka bieda. Czyli tak jest troszkę, ale jednak ma? Co za gówno, no przecież kurwa mać, no. Cały misterny plan w pizdu. O, jeszcze teraz przedświątynny nadzorca. A ja mam tylko 8 many, czyli mogę sobie rzucić prowokację. Hop, 1, 4, mogę się uleczyć. A tego dziada mu wyciszę na wszelki wypadek, żeby mi tu nie spamował bestiami, które będą szarżować non-stop. 2, 3... No, zależy jak to rozegra. Kurwa, no kolejny tundrowy nosorożec, no. I więcej sekretów, pewnie. Ja cię pierdolę, no.
No ja jebie w pizdu jebana kurwa mać. No i wdupiłem tą rękę. Nie ma bata, żebym to wygrał. Po prostu nie ma bata. Ile on ma? 2, 4, 5. No muszę mu tego kacapa zabić. Dobra, wrzucam ziomka. Jest snajperstwo czy nie? Cofnij mi go na rękę. Też nie. O, to ciekawe. 2, 4, 6, 7 obrażeń. No to jeszcze jest szansa, żebym przeżył. <clears throat> No, aha, nie, nie ma szansy, bo przecież on ma ten kurwa zjebany swój strzał z łuku. No kurwa mać, no i będzie 2-3. No ja jebie w pizdu jebana kurwa mać pierdolone huntery. Ten pasuka. I kurwa graj tu z takie. Jeszcze z tym... A pierdolę. Jeszcze co za debil wymyślił, żeby ten pierdolony nosorożec dawał po prostu szarżę wszystkim. Nieważne, czy się go wrzuci najpierw, czy potem. Już to jest takie zjebane. Powinno być tak jak u wojownika. Daje szarżę wszystkim. Jeszcze w ogóle kurwa u wojownika daje tylko tym, którzy mają 3 lub mniej ataku. No to jest w ogóle skurwysyńska dyskryminacja. No ale Hunter taki słaby, bo mu pieseły kurwa podnieśli koszt. No, dawać mi te kurwa dwie paczki, ale bieda. Pewnie jeszcze tutaj będzie jakaś chujokarta albo proszki. Uwaga, o, 50 golda, wow. Pieniądzów tak dużo, no. To otwieramy pakiecik w takim razie. Ciekawe, czy chociaż ten będzie porządny. 5 legendarek złotych. No chociaż jedna by wystarczyła. No, tego już mam. Tego też mam. Tego też mam. Tego też mam. I tego też mam. No, ale przynajmniej dwie rar karty, no to chociaż tyle. No nic, dobra, słuchajcie. No niestety pierwszy raz nie udało się tak od razu zaliczyć wyzwania, w związku z czym, no, będzie trzeba próbować dalej, no jak żeby inaczej. No ale w międzyczasie, ponieważ powiedzmy, że zaliczam to jako bardziej arenę, teraz w międzyczasie wybiorę sobie jakieś wyzwanie i właśnie to wyzwanie będę próbował wypełnić. Dobra, no to w takim razie wszystko chyba, co miało być powiedziane, zostało powiedziane, w związku z czym zapraszam już wkrótce na kolejne filmy. Strzała, hej!